Cześć mistrzu!
Wielkie brawa dla niego, mistrz świata.
To jest jedno ze spotkań, czyli urodziny Łukasza. Jesteśmy w Szczecinie. Mam jakieś ważne spotkanie, ale dzwonię, że będę i mówię: Łukasz, to może się spotkamy. I Łukasz urodzinowo, dla mnie urodzinowo, jeszcze z takim Kubasem przychodzi. Kubas jest dla stuprocentowego faceta. Kiedy wyszliśmy z tej kawiarni, to pierwsza osoba, która szła z psem, to przywitała się z Łukaszem. O, Łukasz, cześć!
A nie z tobą?
Nie, absolutnie nie ze mną. Cześć, Łukasz! Ja mówię, a ja to co? A pana też pozdrawiam, ale Łukasz został natychmiast zauważony.
Łukasz! Salut! Wszyscy w górę! Salut w górę! Ska, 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 ska!
Łukasz choruje od urodzenia na chorobę leśniowskiego Crohna. Została ona nam zdiagnozowana w 13 miesiącu jego życia. Dla niego, w jego wypadku jest to choroba bardzo specyficzna, ponieważ jest oporna na każde leczenie, które przechodziliśmy. No niestety, jego postać jest sterydozależna i do tej pory nigdzie lekarze, nawet te badania, które mam wysyłane za granicę, nie są w stanie stwierdzić, dlaczego się tak dzieje i dlaczego akurat jest taka postać.
Pod względem zdrowia Łukasz, no niestety choroba się posuwa. I doszły inne schorzenia przede wszystkim. Łukasz ma problemy z sercem, ma nadciśnienie. Do tego omdlenia, strasznie mdleje. Tym bardziej teraz.
Kocham cię, kocham cię, otwórz oczka. Kocham cię, kocham cię, otwórz oczka. Kocham cię. Kocham cię, otwórz oczka. O, otwórz oczęta swoje niebieskie. Popatrz głęboko pani Zosi w oczy i powiedz: pani Zosiu, po prostu będę lekarzem, będę panią leczył, pani wnuki, pani prawnuki, pani praprawnuki.
Halo, halo, Łukaszu. Dobra, mama ma nie pomagać, niech nie pomaga.
Nie, nie, nie pomaga.
On sam wstanie, jest w porządku. Mamy koniec lekcji, ja napiszę zadanie domowe, tak?
Dobrze. Mhm.
I ja ci zadam zadanie domowe, Łukasz, zostaną nam jeszcze...
O Jezu. Synek. Aha.
No co ty, odchudzasz się, facet? Prawda?
Matka, jak strasznie. Poczekaj.
No.
<clears throat> Poczekaj. No. Łukasz kilka razy dzisiaj stracił przytomność, bo bardzo go dzisiaj boli, bo rodził kamień w łazience, bo Nie wiem, bo może za bardzo się przejmuję tym wszystkim.
I to jest ten moment?
To jest ten moment. Lecę.
Łukasz, bolą cię nerki, boli cię jelito.
Mhm.
Co ci jeszcze boli? Co ci jeszcze może boleć?
Stawy. Bardzo mnie bolą stawy. Ja się bardzo często łamię, więc każdy upadek może grozić złamaniem. Po prostu na przykład złamałem sobie ostatnio palec u nogi, nie wiedząc o tym w ogóle. Osteoporoza robi swoje, dlatego na wózku jeżdżę inwalidzkim.
Łukasz ze Szczecina, mój przyjaciel, kumpel.
Tego roku w lutym zostałem wyróżniony. Może pan mama zawołać?
Mamę zawołać? Dobrze. Pani Izo! Przepraszam. Pani Izo!
Słabo trochę.